Czerpanie, artystyczne wakacje. To propozycja Gminnego Ośrodka Kultury Sokół dla dzieci z gminy Czerwonak. Podczas warsztatów plastycznych dzieciaki poznały sztukę witrażu, czerpania papieru i kaligrafii, a wszystko to w nawiązaniu do historii Czerwonaka.
Akcje letnie są związane z gminą Czerwonak, dlatego mamy takie akcje, które przybliżą dzieciom to, co się tutaj dzieje w gminie, czyli czerpanie papieru, mogą sobie zrobić własne kartki papieru, mogą sobie wykaligrafować niebo, tak to nazwaliśmy, czyli w tym momencie robią sobie latawce, na których piszą swoje imię, ale najpierw uczyły się poprawnie kaligrafować, czyli też związane z gminą, z cysterkami, zakonem cysterek.
Stare hasło bawiąc uczyć jest wciąż aktualne. Kiedyś kaligrafii uczono w szkołach. Dziś jest to zapomniana, a przez to atrakcyjna dla najmłodszych umiejętność.
Dzisiaj zajmowaliśmy się kaligrafią, która jest bardzo trudną sztuką pisania, pięknego pisania. Nie są to łatwe zajęcia, one wymagają cierpliwości i myślę, że też takiej cierpliwości dzieciaki się też przy okazji tego mogą nauczyć. I żeby je zachęcić, to tą kaligrafię najpierw robiliśmy swoje imię, robiliśmy inicjały, uczyli się całego alfabetu, uncjały. Natomiast później ten alfabet przenosili na latawce i te latawce później właśnie będą pięknie zdobić niebo. I to jest taki sposób też trochę do zachęcenia właśnie dzieciaków, że tą kaligrafię można ozdabiać różnego rodzaju przedmioty, nawet codziennego użytku.
Takie warsztaty to dobry sposób na wakacyjną nudę.
Bardzo ciekawe, że pouczające, a poza tym interesuje się właśnie takimi rzeczami, że w zeszłym roku też uczestniczył w takich zajęciach i bardzo był zadowolony z nich.
Fajne, że spędza się czas na powietrzu, można się na przerwach wyjść sobie na plaży, się pobawić.
Bardzo mi się tu podoba, ponieważ kocham plastykę i są tu bardzo miłe panie.
Przychodzę tutaj, żeby się uczyć nowych rzeczy i w ogóle fajnie jest tak się bawić.
Akcja letnia to nie tylko warsztaty plastyczne. Do jej uczestników przyjechali strażacy z Bolechowa.
W ramach akcji Bezpieczny Powiat, Bezpieczna Gmina przyjechaliśmy tutaj, żeby pokazać dzieciom specyfikę pracy strażaka, żeby zapoznały się ze sprzętem, a przy okazji troszeczkę też chwyciły ten wąż strażacki, popsikały sobie wodą, zobaczyły, jak to po prostu jest.
To się nie zmienia od lat. Magia czerwonego wozu, błyszczącego hełmu i wyjącej syreny wciąż działa na najmłodszych.